Gdzie byłeś? Nie powiedziałeś matce prawdy.
Byłem pierwszy raz z Wołodzią w restauracji. U Żorża.
I piłeś wódkę.
Nie. Wódkę nie, wino.
O Boże.
A co to gorzej czy lepiej?
Smarkacz jesteś. Mam rację, że pobyt w Odessie ma na ciebie fatalny wpływ. Rozmawiałem o tym z twoją matką.
No i co na to mamusia?
Jak zwykle nic nie widzi. Zabrałbym cię z powrotem do Moliniec.
Bardzo dobrze, że nie możesz mnie zabrać.
Józiu.
Powiedz, Kaziu, jak ta Elżbietka śpiewa. Przecież to jest cudowne, prawda? Kaziu? Ukryta miłość. Verborgenheit. Verborgenheit. Verborgenheit.
Ale ja nie rozumiem właściwie, o co chodzi.
Pewnie, że pani nie rozumie. Dużo tu rannych?
Tak, dużo. Ale chyba nie przyszła pani po to, żeby pytać o rannych.
Nie. Nie po to. Nie przyszłam, żeby liczyć sowieckich rannych. Ja przyszłam w sprawie Andrzeja. Pracujemy razem w ambasadzie, przyjaźnimy się. Niech pani tak na mnie nie patrzy. To ja się z nim przyjaźnię, nie on ze mną. A więc chodzi mi o niego, bo widzi pani, ja go lubię. I choć to uczucie jest jednostronne,
Ale ja ciągle nic nie rozumiem.
bo wstęp jest nieco przydługi. Pani jest naprawdę ładna. Ale czy pani go kocha?
Nic panią nie upoważnia, żeby za...
Oczywiście, że nie upoważnia, ale jeżeli tak, to niech pani o nim pomyśli. To świetny chłopak. Ale w tej sytuacji on nie może zostać w ambasadzie,
Dlaczego?
bo go zniszczą. Albo wy go zniszczycie. Pani wie równie dobrze jak ja, że, że jest bezradny i się miota.
Tereniu, patrz, skowronek!
No, no, no same popatrzcie, jak mi deszcze i grad zboże położyły. No jak tu kosić?
To jest właśnie młody Kremski, syn właściciela majątku. Kilka dni temu wrócił z sanatorium. Prawda, że piękny.
Nie znajduję w nim nic szczególnego.
Dzień dobry.
Było mi naprawdę dobrze. Dużo straciłem, nie przychodząc tu do państwa, za to teraz nie opędzicie się ode mnie. Będę przychodził częściej bez względu, czy państwo <laughs> zgodzą się, czy nie.
Będzie pan zawsze najmilszym gościem w naszym domu. No i co? Prawda, że śliczny?
Wcale mi się nie podoba.
Dlaczego?
Czy on się nigdy nie ożywi?
Jak potrzeba, to się ożywia.
Jedno, co mi się w nim podoba, to jego spokój. A chodzi, jakby był nieprzytomny.
Ale musisz przyznać, że w tym jego chodzeniu jest jakiś urok.
Obawiam się, że...
Że co?
Że nie.
<laughs> Dobre, dobre, dobre. Spróbuj.
Panie, ale my słyszeli.
Dobrze, dobrze.
Dawaj w pieród.
O, leci. Szarik, szukaj.
To!
Kos.
Jakżeś to zrobił, że ruszył? No, teraz to my są pancerni.
No.